Witam Państwa bardzo serdecznie na konferencji prasowej zwołanej przez klub GKM Grudziądz, podczas której nastąpi oficjalne rozpoczęcie współpracy z firmą MR Garden i w związku z tym od dnia dzisiejszego GKM Grudziądz już w mediach występować będzie, nie tylko w mediach, ale także i w rozgrywkach występować będzie pod pełną nazwą MR Garden GKM Grudziądz. Witam serdecznie pełnomocników firmy, pana Piotra Leszkowicza oraz Adama Golińskiego, pełnomocnicy firmy MR Garden oraz przedstawicieli naszego klubu Zdzisław Cichoracki oraz prezes Arkadiusz Tuszkowski.
Witam serdecznie, dzień dobry Państwu.
Dzień dobry. Bardzo cieszę się z tego spotkania, ze sfinalizowania wcześniejszych rozmów, które trwały już od jakiegoś czasu. Cieszę się, że firma MR Garden postanowiła tutaj zainwestować i wesprzeć nasz klub. Za co tutaj bardzo, bardzo panom dziękuję. Myślę, że to jest bardzo fajny początek długoletniej współpracy i że będziemy mogli kontynuować z obopólnym zyskiem, zadowoleniem i tutaj przede wszystkim na wiele lat.
Dziękuję za przywitanie w imieniu firmy MR Garden. Jesteśmy również bardzo wdzięczni za możliwość współpracy z klubem. Spółka rozpoczyna, jak pewnie Państwo wiecie, inwestycje w strefie w Grudziądzu i czuliśmy się zobowiązani, żeby również współfinansować lokalne przedsięwzięcia sportowe, a klub, który teraz zdobywa tyle sukcesów i jest tym czarnym koniem tego sezonu w mojej opinii, na pewno jest warty zainteresowania i to pozwoli na długoletnią współpracę w mieście Grudziądz.
Od dnia dzisiejszego tak naprawdę nazwa naszego klubu jest pełna i tylko i wyłącznie MR Garden GKM Grudziądz. I to jest pełna nazwa. Dzisiaj wystąpimy ze zgłoszeniem do Ekstraligi o zmianę nazwy i od dnia dzisiejszego będziemy właśnie występowali już pod tą nazwą.
Dziękujemy, tak?
Tak. Mhm. Proszę. Tak, trzeba przyjrzeć. My życzymy samych sukcesów.
Również dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Rzeczywiście rozmowy były prowadzone wcześniej, jeszcze przed tym spotkaniem, natomiast samo spotkanie, to wydarzenie, sam ten mecz, który na pewno wiele osób w kraju zauważyło, w szczególności kibiców żużla, przyczynił się do tego i to była taka kropka nad i po to, żeby zdecydować się, aby tutaj zakończyć rozmowę i podpisać umowę.
Tak najogólniej, na ile ta umowa i to wejście w nazwę firmy porządkuje ten budżet klubu na ten rok?
MR Garden GKM Grudziądz. W tej chwili już możemy poruszać się w takiej firmie, oczywiście z taką nazwą. Oczywiście Jest objęta tajemnicą, więc tutaj nie mogę zdradzić jeżeli kwot. Jest na pewno satysfakcjonująca, jesteśmy bardzo z tego tytułu zadowoleni. Jest to dwuletnia umowa na tą chwilę podpisana, więc myślę, że tutaj będzie, to jest taki bufor w tej chwili bezpieczeństwa dla GKM.
Kwestii utrzymania jeszcze tylko dopowiem.
Też nie.
Tak, istotna kwestia, prawda? Rzeczywiście zdecydowaliśmy się na współpracę z GKM Grudziądz i to bez względu na wyniki finansowe, wyniki sportowe. Jeżeli Grudziądz, czego nie życzymy oczywiście, nie utrzyma się w lidze, umowa nie zostanie wypowiedziana, jest zawarta na 2 lata bez względu właśnie na ten fakt. Czyli jeżeli w przyszłym roku będzie pierwsza liga, MR Garden zostaje z Grudziądzem.
Oby nie.
Podsumowując, my liczymy i wierzymy, że ta firma utrzyma się, a co więcej, będzie w samej czołówce. Życzymy nawet, żeby zdobyła mistrzostwo.